Jest środowy poranek, godzina 8:02 i jestem pod Stadionem Narodowym, aby trenować technikę na rowerze przełajowym. Co będę dzisiaj robił? A więc w planie mam tak naprawdę 3, a może 4 zabawy. Pierwszą z nich jest bunny hopa. Odłożę rower, pokażę wam, co wymyśliłem. Coś takiego, co nie będzie spadać za każdym razem, kiedy ktoś potrąci i można nad tym skakać i skakać cały czas, bez przerwy. Zatem 10 minut na pewno dzisiaj spędzę na trenowaniu bunny hopa. Następnie ćwiczenia na kwadracie. Chodzi o to, aby objechać pachołek i przejechać do następnego i za każdym razem go objechać w jak najszybszym tempie, czyli szukamy przyczepności, składamy się w ciasnych zakrętach i tak dalej. Kolejnym ćwiczeniem będzie slalom między drzewami, czyli na tej trasie, na której Syrenka CX organizowała ostatnie zawody, tu pod Stadionem Narodowym. Świetny fragment, bardzo techniczny, kręty, dużo ciasnych zakrętów. A na koniec chciałbym jeszcze, no zobaczymy, ile osób będzie, porozstawiać pachołki, kilka ich jeszcze mam, i robić bardzo ciasny slalom w jak najniższym tempie, czyli krótko mówiąc łapać balans, ćwiczyć technikę <clears throat> utrzymywania równowagi przy minimalnej prędkości, slalomując między pachołkami, które będą ciasno rozłożone. Godzina 15, godzina 20 starczy w zupełności. Raz w tygodniu taki trening z chłopakami robimy. Dzisiaj wiem, że skład się trochę wykruszył, ale zobaczymy, kto przyjedzie. Działamy.
Get me now from the skin below. Won't you help me out? I am stuck inside. Get me now from the skin below.
Jest 9:20, czyli trening zajął mi godzinę i 20 minut i był to bardzo owocny trening, który spędziłem wraz z Michałem, co zresztą widzieliście na filmiku.
Położyliśmy nacisk na ćwiczenia techniczne, czyli krótko mówiąc bunny hopa dominował. Nie potrafimy z Michałem robić bunny hopa, uczymy się dopiero tego. Także zbieranie minut spędzone na próbach przeskoków takiej przeszkody to jest dla nas bezcenne. Musimy to robić wciąż, aż zacznie wychodzić. Zresztą dziś już zaczęło nam wychodzić, czyli zaczynamy łapać o co chodzi z tym podrzuceniem przedniego koła. Moja maszyna, którą zrobiłem, sprawdziła się doskonale, nie trzeba było co chwila poprawiać patyka lub czegoś innego, co by robiło za przeszkodę, zatem bezpiecznie i w sposób płynny mogliśmy trenować. Oprócz tego pobawiliśmy się troszeczkę na pachołkach, co widzieliście zresztą. Bardzo fajne, ciekawe ćwiczenie, ganialiśmy się okrążając pachołki. Pozwoliło to nam łapać, wyczuwać przyczepność do podłoża oraz rozumieć, w jaki sposób najlepiej pokonać pachołek, czyli objechać go, czy najechać go szerzej, czy najechać go ciaśniej, czy z większą, czy z mniejszą prędkością, czy szybciej na wejściu, czy szybciej na wyjściu. To wszystko sobie testowaliśmy, mamy pewne wnioski, na pewno przyniesie to jakieś korzyści. Oprócz tego pojeździliśmy troszeczkę między drzewami, no ale tam dzisiaj nie bardzo były warunki, ponieważ trwają jakieś roboty, zatem głównie ta technika, te drobiazgi, które robiliśmy, dały bardzo fajny efekt. Rozjeżdżamy się zadowoleni z tego treningu. Robimy dalej. W sobotę bawimy się z Syrenką CX. Będzie Bartosz Mikler w sobotę, który powie nam pewnie kilka ciekawych rzeczy o kolarstwie przełajowym i o jeździe na rowerze przełajowym. A w niedzielę jest wyścig, na którym wszyscy będziemy przebrani halloweenowo. Taka nowa świecka tradycja. Zobaczymy, jak to wyjdzie w kontakcie. Jadę do domu na drugie śniadanie.